I don't feel so good.
Ej, coś wam powiem. Nie śmiejcie się,
Tak?
No.
ale <laughs> któregoś dnia pojechałem do dziadka na ten, na obiad, nie?
Nie.
No.
Poszedłem, poszedłem do kibla i przez chwilę miałem taką fazę, że zapomniałem, jak się szcza.
Co? <laughs> Jak?
Amogus.
No skacz, skacz, Wojtas.
On jest za daleko.
Uuu!
To jeszcze, to jeszcze.
Poczekaj na tego, poczekaj na tego.
Ale wiesz, że musisz sobie poradzić, ja mam trzydzieści pingu i... Nie, mam trzydzieści H P i sto pingu.
On poszedł.
Wojtas,
Kur...
Proszę.
debilu tępy, po co ty robisz to?
Nie umiem czytać. Zejdź! Wkurwiliście mnie. Idę stąd. Tu!
To dlaczego ja?
Pu!
No debil.
Mm. Oho, jak to było? Mi się wydaje, że we... O, nie, jednak nie. Jezu! Ja... Dlaczego ty jesteś tak zajebisty, no?
Król klaczy, dzień dobry.
A grasz krócej ode mnie.
Jest pode mną gdzieś.
Wiesz, obrzyda, jebiesz w ryj.
Mhm.
Co jest?
Ja pierdolę, Wojtek.
Ojoj.
A, zabiłeś go.
Aha.
No, z... no Jezu, jak ja mam aima niczym...
Nic nie zadałem. Kurnik, kurnik, Wojtas!
Właśnie ja też nic. Nawet nie wiem, co to jest kurnik!
Kurnik to tam, gdzie kury siedzą.
Ale kontrola full auto.
Jestem, już.
To gdzieś byłeś?
No, no, na telefonie.
Weź tak nie sap.
Tak, będziecie grać, to mówcie, bo ja już
Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
rozgrzewam.
<laughs> Takie to jest śmieszne w swojej postaci, bo akurat najważniejsza akcja i takie, takie Karol, mówcie, kiedy będziecie grać.
Bez kitu, no. Takie coś. Jest cały czas, nikogo nie ma, to się nie odzywaj. Nagle jak słychać kogoś, że coś gdzieś tupnie, to musi się odezwać. Weź nie kop w te kable, bo ja cię kopnę w głowę.
Nie? A już nie masz pieniędzy.
Mam.
Bawimy się.
No nie, no kurde. B chyba czysto.
Mit czysto.
Nie, nie jest czysto, nie jest czysto. Wybiegają wielu!
Dobra.
Wielu.
Wiecie co jest najlepsze?
Dosłownie wielu, bo wszyscy! A ja mam aima niczym... Kurwa, nie wiem kto.
Tego co plantuje, tego co plantuje.
dziewięćdziesiąt dziewięć w trzech.
Ten co plantował mogłeś, ale git.
Dziewięć... Nie, nie jest git, bo dziewięćdziesiąt dziewięć w trzech.
Ale jakbyś dojechał tego co plantował, to ten drugi by już nie zaplantował. Żebyś uciekał tylko, ale git.
Nie jest git, nie rozumiesz, nic nie jest git.
Zjebałeś jak chuj.
No i to jest reakcja, którą powinienem usłyszeć. A co jeśli wrócili na
Właśnie do tego. Dobra, wróci na...
Widziałem, ale szmata, kurwa mi ci pierdolnął w ten głupi łeb. O, seven days.
Seven Daysa?
Ale ez.
Cofnął pałace, cofnął, cofnął.
Dalej pała... Da... Nie
Co to no?
Nie, dalej jest...
cofnął, nie żyje.
A, już nie ma.
Mas.
Jeszcze rampa jest.
Dobra.
Rampa.
Dobra.
Nie no, pomyliłem przycisk.
To jest last runda.
No!
O kurwa.
Pago.
Tam jest co, nie?
No.
No, ninja.
Tak.
Co?
Co?
Gdzie ty miałeś celownika, gdzie ty go...
No, takiego flika zrobiłem.
On... Ja ci mówię, ej, słuchaj, będę ci mówił, czy od pleców przyjdzie, bo Krzysiu hawczy.
Dobra.
Jest od pleców.
Jest.
Jest dżungla.
Czekaj, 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 nie jest. Temu.
Side, side, side. Od side'a ci wchodzi.
Loa ma. Trafiłeś go.
Uuu.
Podjeżdża.
Dobra.
Uff.
Uff.
Chłop co robi? Co on miał?
Skanuj to.
Saj tam jest.
sto dziewięćdziesiąt, nice.
Dobra.
<laughs> Się nałożył jajami. No
O! O fuck.
do pałacy. Bierz bombę, jak nie ma tu nikogo.
Dobra.
No rzuć. Ależ, mogłem ci powiedzieć, ale myślałem.
No ja.
Co tu się stało?
Albo plant.
Od shorta wejdzie albo od C T.
Jest tu, jest tu, jest tu!
Nie patrzę.
Dobra. On chyba chciał też od razu zdefować, ale dobrze, że na mapie, na mapę się spojrzałem. Pięknie, G G.
Weź się po... O, trzeci!